<coughs> Nieźle zacząłem od kaszlenia. Yy, siemano, jest godzina dwudziesta trzecia, dzień jest czwartego styczeń. Dalej nie wiem, czy się mówi stycznia, czy styczeń. Chyba się mówi styczeń. Tak mi się wydaje. Mógłbym sprawdzić szybko teraz, ale nie zamierzam. Eee, tak dzisiaj się dowiedziałem podczas streamowania na Twitchu, że odpadł Naky z Daily. Eee, napisał mi to Dolhal na czacie i się okazuje, że to prawda. Zapomniał wczoraj filmu nagrać. Eee, i, I to szkoda trochę, <clears throat> bo zawsze gdzieś jak patrzyłem na te na te daily, to, to najbardziej zwracałem uwagę na, na Naky, jeżeli chodzi o to, że, że nagrywa, że jakoś się stara od początku. I, i tak trochę lipa, że to tak wyszło, że sobie zapomniał, czy tam coś nie wyszło i, i odpadł. To akurat yy, nie najlepsza wiadomość. Na drugim miejscu oczywiście jest Dolhal, który też, yy, też nagrywa konsekwentnie i jest bardzo zaangażowany. Także pokczam dla niego. I, i, i też, też na pewno z Dolhalem się chyba znamy najdłużej z całej ekipy. Yy, także to też, też pod tym względem. Yy. Ale wychodzi na to, że zostałem ja, został Dolhal i został Mike. Także mamy ostatnie trzy osoby. Co z tego będzie, nie wiem. Yy, czy można kogoś jakoś wykupić, jak w Fortnite? Nie wydaje mi się. Yy, nie wiem, można jeszcze pokombinować, można was pytać, można wymyślić zasady, bo one są bardzo płynne. Yy, nie wiem, co, co zrobimy, jak nie wiem, zostanie jedna osoba, czy ta osoba dalej musi nagrywać daily? Jak przestanie, to odpada, czy po prostu ten kanał dostaje sobie w spadku? Czy, czy nie wiem, zrobimy sezon drugi? Może na nowym kanale, kto wie. Jest to na pewno do przemyślenia. I co? I szkoda, szkoda. Trzy osoby zostały, także podium. No.